Świeżutkie, chrupiące bułeczki. Tylko w 10 minut.
Drop it.
Potrzebujemy mleko, mąkę, u mnie żytnia i pszenna w proporcji 50 na 50, olej słonecznikowy lub z pestek winogron i proszek do pieczenia. Wszystkie składniki dodajemy do miski, do tego trochę soli i wyrabiamy ciasto. Podsypujemy mąką, jedna łyżka wystarczy. Następnie formujemy nasze ciasto w dowolny kształt i o dowolnej wielkości. Wykładamy na rozgrzaną patelnię i będziemy smażyć na średnim ogniu pod przykrywką od 5 do 7 minut z jednej strony i tyle samo z drugiej.
A few moments later.
Nasze chrupiące bułeczki są już gotowe. Sprawdzą się jako normalne pieczywo, a dodatkowo są świetne na przekąskę. Jeżeli spodobał Ci się ten przepis, zostaw suba, aby nie przegapić kolejnego. Smacznego i do następnego.